Siemanko, witajcie w kolejnej recenzji na tym kanale. Dzisiaj przyjrzymy się zestawowi Kreatywna Zabawa 12 w 1, który był upominkiem dodawanym do zakupów w lipcu tego roku. Zestaw składa się z ponad 250 elementów, a aktualna cena jego zestawu na Allegro widziałem, że krąży w okolicach te najniższe 50 zł, więc zobaczymy, czy jak na 250 elementów jest to dużo, czy mało. Zobaczymy też, jakie elementy są tutaj, czy w ogóle opłaca się, jakbyście planowali kupić ten zestaw właśnie z drugiej ręki, czy to się w ogóle opłaca i czy opłaca się kupować, jak może ten zestaw kiedyś wróci na Lego. Na tyle pudełka mamy pokazane różne modele, które można zbudować z tego zestawu, ale oczywiście można też zbudować coś swojego. Jestem ciekawy, czy w środku będzie separator, bo jak to jest taki zestaw, wiecie, w stylu, że budujesz, rozmontowujesz, budujesz, to czy pomyślą nad separatorem, chociaż no ten zestaw duży niestety nie jest, albo na szczęście, bo wtedy byłby <laughs> jeszcze droższy. No i dobra, zobaczmy, co ten zestawik skrywa w środku. Otworzyłem już pudełko, wysypmy to, widzowie. Wysypmy to w tym momencie. Ty, to w woreczkach jest w ogóle. Panato, panato. Ty, sporo tych elementów. I jest separator. Ej, jestem zadowolony, szczerze. Myślałem, że będzie tego mniej, nie? Co też fajne i ciekawe, dostaliśmy książeczkę, gdzie są właśnie te konstrukcje, które są pokazane na pudełku. Można je sobie tutaj zbudować krok po kroku. Mamy też pełny wykaz elementów na końcu, zauważyłem. I też, no, mamy, że można użyć separatora i też, no, i to z powrotem rozebrać. Fajne, fajne. I jest separator, widzowie, więc jestem zadowolony z tego zestawu. Naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Ej, i widzowie, jeżeli chodzi o elementy, tak sobie tak wysypiesz, to jest ich sporo. Masz tutaj jakieś elementy, które można wykorzystać jako briczki. Masz tutaj zwykłe plejty, masz, nie wiem, kwiatki, masz, o, taki element też, masz sobie takie gałązki, masz sobie, nie wiem, tak na pierwszy rzut oka, co to jeszcze fajnego widzę, płytki masz sobie fajne, masz sobie taki element. No naprawdę jest tutaj duży wybór różnych elementów, ale z tego, co widzę na pierwszy rzut oka, to jest sporo takich, no, nieprzydatnych raczej elementów, nie?
Też szkoda, że na przykład coś takiego to dostajemy tylko w jednej sztuce. No i co? No nie zadowolimy się tym w jednej sztuce. Dostaliśmy dużo śmigieł. Nie wiem, po co nam to, a na przykład, nie wiem, normalnego brika to my tutaj chyba nie dostaliśmy. Mamy taki element, o, to akurat fajny element taki, no nie często spotykany. Tutaj w ogóle jakiś brudny element dosłownie miałem. No i tak, co byśmy tu jeszcze mogli powiedzieć o tym zestawie. Mamy coś takiego. Co tu jest, widzowie, za element? Realnie ja nie mam pojęcia, co to jest za element, widzowie. Coś takiego widzieliście? To jest w dwóch sztukach. Co tu jest, widzowie? Mamy zwykłe tutaj beleczki, czy nie wiem, jak to się nazywa w ogóle. Mamy coś takiego, mamy oczka, flagi, jakieś takie mostki. O, mamy skałki na przykład. No, jest tutaj dużo różnych elementów i zaraz spróbuję coś fajnego takiego od siebie zbudować dla was. Ha, myśleliście, że ja tu zbuduję coś swojego. A ja tu zbudowałem, widzowie, tą no, górską kolejkę, no, z pudełka. W środku była też instrukcja. Coś negatywnego w tej instrukcji, że jak na przykład chcesz zbudować dany model, to nie jest pokazane gdzie, tylko musisz szukać po całej instrukcji. To jest akurat negatywne, ale tak to dobrze się to składało. I wiecie co? Fajne, fajne. Jestem zadowolony z tego. I jakby ja to rozmontowuję, ale jakby to kupić dla samej takiej rzeczy, dla samych tych budowli z okładki, no to nie jest to najgorsza myśl. No. Znalazłem też podczas budowy taki fajny element, to jest kręcący się element, o taki fajny, fajny. Na pewno sobie wykorzystam, więc to jest chyba najlepszy element z tych wszystkich, nie? Moim zdaniem, tak. A teraz zobaczmy, czy da się szybko tę budowlę z instrukcji rozmontować. No, jestem ciekawy, i czy łatwo to rozmontować, czy to jest jakieś skomplikowane, no bo pamiętajmy, to jest 8+, nie? Tutaj dziecko normalne to powinno sobie z tym poradzić. No dobra, do trudnych to nie należy, też tu nie ma jakichś nie wiadomo jakich konstrukcji, co to by dziecko mogło znudzić do rozmontowywania. No a pamiętajmy, że takie dziecko to bardziej chce zestaw jakiś już fajny i potem się nim bawić, nie? Bardziej myślę, starsze osoby to wolą.
Wolą po prostu mieć to na półce, nie? Też coś swojego zbudować. Ale nie, no rozmontowanie, no to błyskawiczne. Ile to mi zajęło? Minutę? O, separator w użyciu. A przynajmniej mam nowy kolor separatora, bo nawet chciałem kupić sobie separator w tym kolorze. A teraz, no patrzysz, nie muszę, nie? Mamy to. Minutę zajęło. A więc widzowie, przyszła pora na finalny werdykt. Werdykt. O ja, co to było? Werdykt tego zestawu. Co sądzę o tym zestawie? Czy opłaca się, czy nie opłaca się? I osobiście dla dzieci, moim zdaniem, dla takiego dziecka, wiecie, co nie lubi składać z instrukcji, woli sobie coś samemu zbudować, to zestaw pod względem elementów do ceny myślę, że jest ok i że da się tutaj sporo fajnych budowli zbudować z tego. Ale takie osoby, która chce bardziej zbudować, nie wiem, ma jakiś projekt, który chce zbudować, to no ja za tą kwotę takich zestawów to bym bardziej to wydał, wiecie, na jakiegoś Bricklinka, czy gdzieś, gdzie kupuje ta osoba elementy na sztuki, nie? Więc osobiście dla dzieci ok, dla dorosłych, wiecie, jak za darmo, no to oczywiście, nie, to jest więcej klocków, zawsze więcej klocków jest ok, ale tak, żeby to kupić, to nie. To jednak takie, no wiecie, takie maksymalnie 13 lat by chciało to mieć. Oczywiście, jeżeli chodzi o też takich sprzedawców, którzy, wiecie, kupują, a potem sprzedają to na Allegro. Więc ogólnie przejdźmy do werdyktu. Moja opinia to 7,5 na 10. Jest ok, ale szału nie robi. Kupujcie sobie klocki luzem albo jakiś inny zestaw, nie? Jeżeli chcecie kupić ten. No. <laughs> Na razie mam nadzieję, że taka recenzja dodatkowa Wam się podobała. Widzimy się w czwartek na kolejnym odcinku.
I widzowie, jeżeli pod tym filmem zostawicie 10 łapek w górę, to już za tydzień wlatuje kolejny film dodatkowy w niedzielę. Będzie fajnie, ja zapraszam do subskrybowania, bo niewiele nas dzieli od 1000 subskrypcji. Dzięki wielkie.